Cześć, cześć, witajcie drogie bliźnięta. Zapraszam Was na czytanie tygodniowe od 6 do 12 maja. Oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje. Ja zapraszam Was do polubień, do subów, do obserwacji i też na innych portalach społecznościowych. Właśnie też Szepty Duszy, tam jestem jako Inez Tiferet. I do czytań indywidualnych, jeśli oczywiście tego potrzebujecie. I tak, zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc wedyjski, jak i Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki. Więc zobaczmy, bliźnięta, z jaką energią wchodzicie w kolejny tydzień. Co się przydarzy, co się wydarzy? Co się przydarzy, co się wydarzy? Oj, rycerz kielichów. Nauka. Książę mieczy. Oh my god. No to się będzie działo ciekawie. No i proszę, śmierć, czyli transformacja. Wieża, oh my god. I kochankowie. As kielichów. No to naprawdę bliźnięta będą mieć taki ciekawy, będziecie mieć takie ciekawe, że aż, no to chyba tutaj albo wybór miłości, tak, i dążenie do tego, a zarazem może być i rozwód, albo ktoś kieruje się utartymi schematami, ktoś uparcie nie chce się zmienić według własnych działań. Tutaj znowu kobieta chce założyć swój własny biznes, ale tu jest coś pisane z przeznaczenia. Jeszcze księżniczka buław się rysuje na spodzie. Księżniczka buław i zwycięstwo. Bogactwo. A tu zakłócenie, ósemka mieczy, czyli co? W klatce się siedzi, co bliźnięta? Trzeba chyba wyjść z tej klatki, którą sobie sami stworzyliście, bo wam się nie uda, bo wam się to nie należy, bo wy nie potraficie, bo coś tam, bo coś tam, tak? Nie. To trzeba porzucić. Taką energię trzeba porzucić, bo wy bardzo dobrze wiecie, że to wy sobie tylko tak wmawiacie lub ktoś wam być może narzuca, co tak nie powinno być, bo każdy ma wolną wolę i wolne wybory. Takie są zasady w naszym życiu i się ich kierować, tak? Więc, no tutaj temat tygodnia, wieża. Czyli coś pierdyknie, coś huknie, drogie bliźnięta, coś w pozytywach, czyli transformacja. W negatywach, kochankowie, żadnego wyboru w miłości, tak? Bo to w negatywach, czyli coś musi odejść, czyli niestały związek, rozwód, rozwód, odejście całkowite, tak? I tu jest zarazem pokazane że postawicie na siebie lub nowy związek, nowa praca, tak? To jest odcięcie się. To jest odcięcie się od kogoś, kto miał utarte schematy. To też właśnie i sprawy rozwodowe, tak? I ta osoba być może będzie chciała wyjechać lub będą załatwiane w tym sprawie, w tych sprawach będziecie działać, tak? I tu widzicie, to jest porzucenie, to jest odejście tego, co wam nie służyło, to jest zakończenie tego, bo to jest śmierć, as kielichów, ósemka pucharów. I nie daj Boże, żeby ktoś chciał z wami naprawiać ten związek, bo tutaj była toksyczna tam z przełożenia, jeszcze jak pokazał się takie energie i to jest wam pisane, być może z przeznaczenia, tak, już z losu. Bo tu jeszcze jak na spodzie księżniczka była, się pokazała i tam to mogła być, może to być i wasza energia, energia bliźnięta lub osoby, która być może była kochanką lub jest kochanką, tak, w waszym związku i to by być może spowodowało właśnie przyczynę rozwodu, albo po prostu już wasz partner, jeśli ten sobie znalazł na wasze miejsce. Tylko że tamta kobieta, ona jednak ma więcej do wyboru i nie usiedzi z jednym facetem. Tak wam powiem do pocieszenia. A jeśli to jest wasza energia, drodzy mężczyźni, tak, no to tutaj też rysuje się wasza kochanka, tak, i tutaj przez to związek się rozpada, tutaj mogą być wyjazdy, zakończenie jakiegoś cyklu, tak, mogą przyjść pisma rozwodowe lub wy takie coś będziecie chcieli podjąć się takich działań, ale od razu mówię, tam jest pokazana właśnie tak samo taka kobieta, która jednak ona nie będzie wierna i to do tego jeszcze młodsza. Tutaj zarazem u kobiety widać rozpoczęcie, wyjazd, załatwianie nowych spraw, rozpoczęcie czegoś nowego lub ta kobieta lub ta kochanka zajdzie w ciążę, też tak być może, tak i o tym, na ten temat wieści się mogą rozejść. Uwaga też na kręgosłup, bo tutaj kręgosłup się rysuje, nie przedźwigać się, tak, bo wiadomo, teraz jest taka pogoda, że każdy bierze się za robotę i za to wszystko nie przesadzać z alkoholem, to też i używkami różnego rodzaju, bo nie tylko alkohol się tutaj pokazuje, ale też i powiem Wam szczerze, że no, są różne, jak sami wiecie. No i co tutaj mogę jeszcze powiedzieć? Na pewno Jeśli chodzi o ten wybór, tak, jeśli ktoś będzie chciał naprawić ten związek, no to tak szczerze Wam powiem, to będzie tylko na krótką metę, tak? To będzie krótko, bo cały czas ten cykl się będzie powtarzał. A jeszcze tutaj koło fortuny jest pokazane, czyli to jest pisane z losu, czyli wyciągnięcie nauki, tak? Że to po prostu ktoś musiał się czegoś nauczyć, przerobić jakąś lekcję, która właśnie była lekcją i to musi się zakończyć. Ale tutaj też jest wyjazd, jeśli chodzi pod względem o pracę, o załatwianie, tak, bo tutaj też jest i kierowanie się mądrością, dojrzałością pod względem finansów, ale tak samo i rodzinne sprawy, tak, bo to są rodzinne sprawy, tutaj też i sprawy rodzinne mogą być zaburzone. To może być też i starsza osoba w waszym rodzinie, tak, z nią może się coś zadziać złego, tak. Dlatego o tym też wspomnę, chociaż nie lubię o takich rzeczach mówić, ale ze starszą osobą coś się może zadziać i to może być dla Was przykre. No, tak, drogie bliźnięta. Tutaj też i wyjazdy, działania właśnie rodzinne będą właśnie w tym kierunku, tak? Tutaj też właśnie taka osoba może potrzebować od Was pomocy, opieki, wsparcia. To może też i tyczyć się właśnie choroby lub nawet i w trakcie drogi, uwaga, właśnie w trakcie drogi nie szaleć, tak? Też nie jechać za szybko, bo też może jakiś wypadek się spowodować lub coś w tym rodzaju. No i co tutaj jeszcze? W ósemce kielichów to już jest porzucenie, a zarazem i ktoś może, jak mówiłam, powrócić z przeszłości, no nie? Bo tutaj niby transformacja jest pokazana w pozytywach, ale jeśli ta transformacja nie będzie widoczna w czynach, tylko w słowach, no to wiecie, do czego to prowadzi. Więc jeszcze dołożymy tak z dwie karty, drogie bliźnięta. Tak, z dwie karty rady, tak. Jak to się w ogóle zakończy ten tydzień, na co uważać. Chociaż już i tak powiedziałam. Ale wszystkim znakom daję, to Wam też dam. Nie brać za dużo na siebie, tak? A tym bardziej pod względem miłości. Tak, bo Wy cały czas tutaj jest moc. Tak, bo to jest stabilizacja, jest pokazana. To jest stabilizacja, już to, co osiągnęliście, to jest takie małe zwycięstwo, tak? Ale tutaj może dojść do jakiegoś smutku, bo to, co już na siebie wzięliście, to już Was zbyt wysoka poprzeczka. I dlatego, drogie bliźnięta, przez to możecie ucierpieć, ale tak samo jeśli chodzi o uczucia i o związki, tak?
W związku są dwie osoby. Są dwie osoby i te siły powinny być równo rozłożone pod względem uczuciowym, tak samo i materialnym, jak i pod względem, wiadomo, wsparcie i to wszystko powinno być pół na pół, tak, jak i obowiązki. Dlatego też zdrowy egoizm i postawienie jasno granic się tutaj przyda, tak, i porzucenie, tym bardziej przeszłości, to co Was raniło, porzucenie, to jest dziesiątka buław, to jest już porzucenie, bo zbyt wiele się tego nazbierało, tego brudu, tego syfu. Wy chcecie mieć stabilizację, chcecie mieć spokój, chcecie być pewni tego, co macie, a nie właśnie, żeby cały czas cierpieć i myśleć i tęsknić i stać w miejscu, bo tam właśnie była pokazana przecież chyba ósemka tak samo mieczy, prawda? Czyli że stanie poprzez te cierpienie i życie z nadzieją, że coś wróci, że coś się zmieni, a tu nic się nie zmieni, jeśli Wy tego nie zmienicie, czego Wam serdecznie oczywiście życzę. Także przechodźcie do działań, żeby osiągnąć to własne szczęście. Pozdrawiam Was, pa!